Elo mordo, ja jestem Rembol i witam was w kolejnym wielkim teleturnieju. Są dzisiaj z nami następujący uczestnicy. Mianowicie Matysiura w nowym pokoju Gaming House. Witam serdecznie.
Ejo.
Kolejnym uczestnikiem jest Patrick Romantic. Proszę zobaczyć tą świeczkę tam z tyłu zapaloną. O Jezus.
Tutaj jest, dzień dobry, witam serdecznie.
Czemu ty gilasz świeczkę? I kolejnym naszym uczestnikiem jest Pablito. Nawet jak go nie ma, to jest, bo kamera cały czas na niego patrzy. Stary, musisz to pokazać. Coś ty oddupił.
Idę tam. Idzie tam. Haha, nic się nie ukryje. Pójdzie za mną pod biurko?
Przechytrzył AI.
To jest niesamowite, nie? Chłop steruje tym, co widzicie.
<laughs> Mam kotka na ręce. <laughs>
Pamiętajcie, że jesteście czwartym uczestnikiem, zapisujcie sobie, bawcie się z nami i dawajcie znać w komentarzu, jak wam poszło. A my zaczynamy, słuchajcie, moi drodzy, dzisiejszą konkurencją jest konkurencja. Mianowicie,
Wow!
O.
będziecie musieli odgadnąć liczbę wyświetleń.
Jezu, kochany!
Co?
Ciężki challenge.
Mogę sobie tutaj tak nogę dać, bo lepiej mi się myśli zawsze.
Jeśli to ci może pomóc, proszę bardzo.
Ja ci powiem, że też sobie.
Pablo se usiądzie na ziemi tam.
Ja tam zrobię tak.
O.
<laughs> Pod krawatem prezes, nie?
<laughs> A Matysiurka może usiąść na drugiego kompa, weź tam siąść plecami.
Jest szef.
O.
O, no i nagrywamy, lecimy. Ej, nie widać cię.
Ale odwróć się. O!
Pierwsze pytanie. Ile wyświetleń ma jedna z najpopularniejszych piosenek mojego idola, czyli Michaela Jacksona, Billie Jean? Billie Jean.
Ostatnio słuchałem na YouTubie i kurde.
Ja dawno nie słuchałam.
Ej, ja jestem sam w szoku, nie?
No, to będzie gdzieś tak, no 100 tysięcy to jest maks.
Tak?
100 tysięcy, to mi się tak wydaje.
Plus minus może mieć 100 tysięcy.
To jest stara piosenka, nie?
16 lat temu. Aha, i chodzi o YouTube'a samego, nie? Że ile ma na YouTubie?
O kurde.
2, 4 miliarda. 900 tysięcy, Pablo?
Kaka, to jest milionów.
200 miliardów.
Miliardów!
<laughs> No, w miliardach mi się wydaje, że już ma.
No na pewno, w miliardach 100%.
Gangnam Style ma najwięcej, nie? I z Bieberem.
A ile ma Gangnam Style?
Nie sprawdzajcie, bo to też może być. Aha, ty dałeś 200 miliardów.
No.
Aż mu telefon wybuchł od liczenia, ty.
Ja myślałem, że miałaś 2 miliardy.
A, czyli kurde bliziutko chyba tutaj.
Michael Jackson, Billie Jean liczy 2 miliardy 4 miliony 800 tysięcy 34 tysiące 358 wyświetleń.
Robię cieszynkę.
O, poleciał!
W drugą stronę zrób.
Ła, czekaj, bo mnie kurde kolana, nie mam ochraniaczy.
Wyjechał z pokoju, ty zamiast tutaj.
Dobrze.
Ale jestem ciekawy, ile ma właśnie Despacito.
Skoro cię to ciekawi, proszę strzelać. Ile ma Despacito?
No nie ja.
Oczywiście chodzi nam w tej rundzie wyłącznie o YouTube. Luis Fonsi, Chihuahua.
Moja dysgrafia, dysortografia i dysfunkcja mózgu się odezwała właśnie. Nie wiem, czy się doczytacie.
Dysmózgia.
Dysmózgia. <laughs> Kurde, nie mogę się wysmarkać, puść mnie!
Puść mnie, puść mnie.
Zostaw mnie!
Już by mi tak łeb rozwalił, jakby to za tobą chodziło.
Ta kamerka za tym gilem spadającym do kosza w ogóle. <laughs>
4,8 miliarda. 3 miliardy milimetrów. 4 miliardy.
Co jest?
Ej, Pablo, wracaj!
<laughs> Ja jestem załamany tym faktem, ale biorę pod uwagę to, że Michael Jackson był słuchany, zanim YouTube został spopularyzowany. Jednak Luis Fonsi Despacito ma dużo więcej wyświetleń. Mianowicie 8 miliardów 800 tysięcy... Nie. 8 miliardów, prawie 9 miliardów, słuchajcie.
Jedną piosenką zrobił sobie życie.
Wszyscy to słyszeli, nie? Nawet ci, co się nie urodzili jeszcze.
No dobrze, więc może przejdźmy do polskich twórczości. Mianowicie Paweł Jumper. Okej, dam wam wszystkim podpowiedź. Jest to bardzo dużo, jak na stare czasy.
Ja posiadam już odpowiedź.
Dobra, damy tyle.
Cuties.
Zapraszam do odpowiedzi. 3,2 miliona.
No ucieka!
20 milionów.
Halo! Gdzie ty jedziesz?
Na tamte czasy 3 miliony to był ogrom. To było coś ciężkiego do zrobienia. I myślę, że Patryk tutaj najwięcej na YouTubie spędził czasu, ponieważ trzeci punkt ląduje do Patryka. Paweł Jumper, oryginalny film ma 5,6 miliona wyświetleń.
Vamos!
Ja muszę jakoś zbastować w ogóle, nie wiem, co ze mną nie tak, nie?
Daję albo bardzo za mało, albo mega za dużo.
Ogólnie to, co Maciek mówił wcześniej, że jak na tamte czasy to było bardzo dużo, to już od razu mi tak hop w głowie, bo chciałem dać 10 gdzieś mniej więcej.
A kiedyś, jak film miał milion wyświetleń, to wszyscy go znali, nie? Totalnie wszyscy.
Nie było tyle ludzi wtedy na świecie jeszcze, nie?
<laughs>
A teraz to milion jest we wsi. To jest niesamowite.
Wypisz Zdziejewice Dolne, milion mieszkańców.
Odskoczmy teraz trochę od YouTube'a. Ile wyświetleń miał film Titanic?
Wow.
A to teraz już mogę polecieć, mam nadzieję, nie?
Myślę, że możesz nawet popłynąć.
Na YouTubie?
I w telewizjach, i w kinach, na wszystkich tych, nie? To trzeba sumować sobie.
Ciężko jest oszacować takie coś.
Maciek tutaj fajnie powiedział, można popłynąć, także ja popłynąłem.
Wiecie co, bo ja dostałem od Gracjanka tutaj, ile to ma viewsów.
Zapytaj się tego czata GPT, czy Gracjan ma rację ogólnie.
<laughs> No. Pokażcie swoje wyniki, moi drodzy.
Okej.
Będziemy uciekać?
Okej. Ja mam tutaj wynik podany w milionach.
O kurde, to Pablito.
Najbliżej będzie osoba, która najmniej miliardów dała. Mam tutaj napisaną zaokrągloną liczbę 830 milionów.
Tak mało, Titanic.
No zaskakujące, bo nie wiem, ile Titanic lat już ma.
Bierzmy pod uwagę to, że piosenkę odpala się cały czas, nawet niektórzy kilka razy w ciągu dnia słuchają. Titanic to jest jednak coś innego, to jest długi film, ale no wiadomo, no chyba jeden z najpopularniejszych filmów na świecie.
Mhm.
Brawo, Pablo! Polska piosenka Blowka Znowu mam bana. Jedna z najpopularniejszych piosenek jeszcze minecraftowych. Mam nadzieję, że będziecie wiedzieć.
To ja kota zapytam. Timo, ile Blowek ma wyświetleń?
<laughs>
Co?
Kot dostał bana, no ja nie mogę. Powiedział ci?
Powiedział, no, miałknął.
Okej, zobaczymy, czy miał rację.
Maciek, jesteś w stanie nam powiedzieć, ile lat ma ta piosenka?
Tak, jak najbardziej ma ona 13 lat.
To ile Blowek ma lat? 60?
<laughs> No nie.
Ale to Master Czułek śpiewał chyba przecież.
Master Czułek miał wokal, nie? Ale to była piosenka wydana na kanał Blowka.
Jednak Master Czułek!
Ty wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się. Węgiel, redstone i end, no i diamenty też. Znowu mam bana.
Znowu mam bana.
Łambana. No ja nie
No ja nie
No ja nie
mogę.
Ja nie
mogę.
mogę.
mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
20.
Nie!
Ej! <laughs> Maciek łapie tą kamerką.
Chodź tu!
Kolejny punkt leci dla Pabla, ponieważ piosenka ma 18 milionów wyświetleń.
O kurde.
Nie!
Brawo, Pablito, brawo. Jak myślicie, moi drodzy, jaki był najpopularniejszy polski film polskiego youtubera?
Wardęgi.
Wardęgi, no.
Pająk.
Najpopularniejszy polski film był właśnie Pies Pająk Wardęga. Nie wiem, czy można powiedzieć, że to jest polski film, ponieważ już poszedł na cały świat. Dlatego różnie można to odbierać, ale chciałbym, żebyście teraz powiedzieli, ile on ma wyświetleń na YouTubie. Film został wstawiony 11 lat temu. Mutant Giant Spider Dog.
Nie,
Nie, nie, nie, nie.
nie, nie.
Nie, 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 nie. 111 milionów, 250 milimetrów, okej, wszystko wiadomo, <laughs> 28 milionów. Mutant Giant Spider Dog na dzień dzisiejszy ma 184 milimetry.
Czyli Pablito.
Jest!
Ale jedzie skubany.
Ile miałeś, Pablo? Bo ja nie wiem, czy rzeczywiście ty miałeś najbliżej.
No, to już nieważne jest. Ja już pogniotłem kartkę.
<laughs> Wyrzuć to śmieci.
Nie wiem.
Szkoda, że za kartką nie poszła kamera. Może przejdziemy do piosenki, która jest bardzo znana dla naszych widzów. Mianowicie jest to piosenka Zwiedzimy całą Polskę razem.
Patryk to co do jednego tam wie pewnie.
Powyżej pewnej liczby, ale nie wiem, jak tam dalej końcówka, kurde.
Zapraszam do odpowiedzi, moi drodzy. O pierunie! Pablo, coś ty zrobił! M jak milion. Matysiura, masz pierwszy punkcik. Za to jaki ważny! Za to powinno być 5 punktów w ogóle. Brawo, brawo. W każdym razie chciałbym wam jeszcze rundę bonusikową do tej rundy dać. Mianowicie, żebyście postawili, ile łapek w górę ma ta piosenka.
Ja pewnie wszystkie.
A ile było wyświetleń ogólnie?
Aha, właśnie. 5 milionów 100 tysięcy.
Uuu.
Ile ma łapek w górę? Ciekawe, czy to ktoś zgadnie. Dobra, zapraszamy do odpowiedzi. Ale żeście polecieli!
Chude. Chude.
No niestety tyle łapek aż nie ma.
Chude.
To już naprawdę dużo.
Aha. <laughs> To Patryk.
Czyli mam punkta.
<laughs> Patryk.
Na pewno powyżej 150 jest.
153 dokładnie.
Kurde, no to po co to mogłem napisać, no?
Ale tyle powinno mieć.
Święte słowa Matysiurki powinno mieć tyle łapeczek, więc jeśli jeszcze nie słuchaliście i nie daliście łapki, to zostawiajcie. Ile wyświetleń na YouTubie mają psy?
Jakie psy? A, że Gangnam Style?
Gangnam Style, dokładnie!
Muszę sprawdzić, ile dałem na Despacito.
Ja już nie wiem, tą kartkę wyrzuciłem.
Zapraszamy do odpowiedzi. 7,5 miliarda,
To ja zaś poleciałam.
40 miliardów, 10 miliardów XD. Najbliżej był Patrick, ponieważ piosenka ma 5 miliardów 800 milionów wyświetleń.
Nie wzięliście pod uwagę to, że Despacito przebiło i chyba ma najwięcej, no to psy muszą mieć mniej, nie?
Chyba Despacito kupowali viewsy, co? Następna runda, odejdźmy od YouTube'a. Będzie to najpopularniejszy TikTok. Ile najpopularniejszy TikTok może mieć viewsa?
Ale na TikToku czy na YouTubie?
<laughs> Na Instagramie. Ten TikTok pobił rekord Guinnessa w największej liczbie wyświetleń na TikToku. 5,5 miliarda, 115 miliardów, 38 milionów. Najbardziej obejrzany film na TikToku ma około 2,3 miliarda wyświetleń.
O kurde, ale poleciałem.
2,3, czyli kto? Pablo był najbliżej?
Chyba ja 5,5 miałem, no.
I myślę, że teraz możemy zrobić rundę finałową. <laughs> A nadal tacy mali.
Siura się pali.
Dawaj o 5 punktów teraz.
Czy chcecie, żeby każdy miał szansę na wygraną? Ale nie wiem, czy będziecie zadowoleni z tego, jak dowiecie się, jaka jest nagroda dzisiejszego odcinka.
Dobra, nie. Nie. <laughs>
Bo jak nagrodą będzie zrobić Maćkowi pranie, to wolę, żeś ty wygrał.
<laughs> No jak to?
No chłopie, ja będę musiał jechać. Albo dobra, Maciek inaczej, wyślij paczkomatem.
<laughs> Ci wyślę poskładane.
Już ten, to już by wywietrzało tam przy tym paczkomacie.
Dobra, możemy zrobić dla wszystkich. Czyli runda o 5 punktów. Też związana z kanałem Rembol. Mianowicie, ile viewsów ma łącznie przez całą działalność kanał Rembol?
Ja. A ty wiesz?
No właśnie sprawdzam.
Ja chyba robię przeładowanie shotguna.
Co to znaczy?
No bo ja chyba tak trafię mniej więcej.
Ty wiesz?
Aha.
Mogę wiedzieć, no.
Siura tam liczy, zobacz. <laughs> Kurde, liczenia idą za kalkulatorze, tam w głowie siedzi zamurowana.
Burza mózgów.
Patryk na kopie szybko sprawdza tak, żeby nie było pod stołem klawiatura.
Patrz, o, sprawdzam. O.
A nie, mam od 2014.
A ile masz filmów? O, bo nie powiedziałeś.
No właśnie nie wiem.
To ja ci powiem, czekaj, wchodzę na YouTube'a, żeby nie było.
Nie, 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 nie!
Ale nie widać wyświetleń.
Tam nie będzie widać całego okresu wyświetleń?
Widać ile filmów, to powiem wam wszystkim. Filmów jest 578.
Dobrze, a więc pokażcie swoje odpowiedzi.
Łociulo, to ja tak mało dam?
To jest niemożliwe, żeby pomylić się o 8 milionów wyświetleń. To jest niemożliwe.
O kurde, siura.
Nie, to będę ja, to będę ja! <laughs>
Patryk, coś ty oddupcył, jakim cudem? Ja bym nawet tyle nie dał, w sensie nie wiedziałbym.
578 filmów, nie każdy dobił milion.
Te stare nawet miały po 20 tysięcy wyświetleń, nie?
Tak, ale ostatnio też sprawdzałem na Social Blade'zie ogólne wyświetlenia i rzeczywiście.
Aha, bo ja sobie to źle pomnożyłam.
Także gratulacje, Patryk.
Yeah!
Mocny finał.
A to do wygrania!
Nie ma dzisiaj wygranej.
No nie.
<laughs> Nie no, żartuję. Dzisiaj będzie medal z ziemniaka do wygrania.
O, no i to mi się podoba, czyli było warto.
Także dziękuję wam za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa!
Pa, pa.
Bless!